188 zgłoszona przez pana posła Mariusza Błaszczaka. Pan poseł Szmit w imieniu wnioskodawców.
Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, droga S7, która łączy Gdańsk z Warszawą, jedna z najważniejszych dróg w Polsce, jest w trakcie modernizacji. Niestety w wyniku decyzji ta modernizacja de facto zostanie w przyszłym roku wstrzymana tylko na tych ośrodkach, na tych odcinkach, w których było dotychczasowo przeprowadzone prace, będą one kontynuowane i kończone. Ta poprawka ma na celu kontynuację modernizacji drogi S7 w okolicach Ostródy, między Miłomłynem a Ostródą. W sposób bardzo znaczący poprawi też i dostępność i spójność komunikacyjną Polski, ale też i dostępność Warmii i Mazur dla tych wszystkich, którzy zarówno z północy, jak i z południa chcą na Warmię i Mazury przyjechać. Jest to istotna poprawka. Dokumentacja i inne przygotowania, jeżeli chodzi o realizację tego odcinka drogi Miłomłyn-Ostróda, zostały zakończone i ma ona pełne uzasadnienie.
Dziękuję bardzo. Pani minister, jaka jest opinia rządu w tej sprawie?
Negatywna.
Dziękuję bardzo. W takim razie głosujemy poprawkę 188. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. Głosowało 44 posłów, za 16 głosów, przeciw 27 głosów, przy jednym wstrzymującym. Komisja poprawkę odrzuciła.